Potwierdźcie, czy ten, yy, ten zły byt, który tu był, już poszedł. Potwierdźcie. Czy jesteśmy bezpieczni?
Cóż, jak powiedzieliśmy, że jest chaotycznie, że spokojniej.
No.
To tak po cichu teraz.
Cisza, no.
Trzy.
Trzy.
Jest nastroje.
Ej, patrz.
Co znowu?
Co tu?
Przewalił się ten?
Przywalił ci się plecak sam.
Sam się nie przewalił.
No kuźwa.
No to macie dotknięcie.
No.
Miał coś pokazać i...
Stojąc za tobą.
No i proszę.
Stoją za tobą i się plecak przy, przywrócił.
Spójrz w prawo.
Ty.
Patrz, jesteśmy w prawo. Ale mi dreszcze przeszły.
Zostaw mój plecak. Co ci przeszkadza?
Przewróciły ci, przewróci, przewróciły ci plecak.
Jestem na zewnątrz.
Tak? To stamtąd też słyszymy różne.
No.